Nawet nie próbuj. Ja wiem, że tam jest piesek. Ale wiesz, no, ja nie wiem. Pierwszy raz coś takiego robię i mam jakiś stres. No nic, powkładam te tabletki. Tylko po co tą ziemię brałam? Jak to się uda, to ja w przyszłym roku też kupię tylko te tabletki do przesadzania, bo ostatecznie jak tutaj coś wykiełkuję, to ja to przesadzę do większych doniczek, nie? Tylko nie wiem, po co aż tyle. Ile tych ziół miałam? Ja nie mogę. No i tak gadam trzy po trzy, ciągle gadam. No i co? I podlane. I co to będzie pęczniało, tak? Ja to nie wiem, czy nie powinnam tutaj jeszcze ziemię wsypać trochę. To jest bardzo dziwne. Nie, ja tu wsypię trochę ziemi jednak. Bo to jest niemożliwe, żeby to o tak po prostu było już. To za mało tego jest. Powyciągam na razie te tabletki, ponieważ uważam osobiście, że trzeba wsypać trochę ziemi. Tak jest moje zdanie. Nie wiem, może się nie znam. To czy wiadomo, że się nie znam, ale spróbuję. Kto mi zabroni? Nikt. Którą ja to podlałam? I najprawdopodobniej ja te zioła będę y, na noc zabierała do domu. Bo się boję, że jeszcze zamarzną. Chociaż nie wiem, może nie zamarzną. Ajku, czuję, że się jakiś chaos tutaj robi. Wezmę trochę ziemi. Tak tyle. Powkładam do każdego kubeczka i dopiero na to położę tą tabletkę. Tak uważam, że tak będzie najlepiej. Chyba że ona tak mocno napęcznieje. Czy ktoś to kiedyś robił i mi może powiedzieć, czy to napęcznieje? Ja uważam osobiście, że to powinno być o tak. O tak, po prostu. No nie napisali, jak to powinno być. No i co? Będzie sobie o tak. Tak, tak, tak. Nie no, jest trzydzieści tych tabletek. Kurczę, ja bym chciała wszystkie posiać. Najwyżej komuś dam. Niech się ktoś zgłasza, kto chce ode mnie nasiona. O, uwielbiam czuć ziemię. Dziwna jestem, wiem. Ale co poradzić? A to to już więcej nie ma? Jak to jest możliwe? Dobra, nieważne. Kładę te tabletki, podleję, nasionka posieję. Będę czekać na coś. A ile to trzeba czekać, to nie wiem.